Jan Brzechwa. Kwoka. Proszę Pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka. I mówiła z przekonaniem. Grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł lecz przy tym, w progu garnek z tłuk kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła. Widział, kto takiego osła? Przyszła krowa tuż za progiem, zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała, a to krowa. Przyszła świnia prosto z błota, kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić, a to świnia. Przyszedł baran, chciał na grzędzie siąść chudko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, co się baranim na nim rzekła i dodała. Próżne słowa. Takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?